Widzowie, odcinek z Stumble Guys. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Już mam 30 sub, 32 subów, więc bardzo wam dziękuję. I uwaga, co będzie? Okej, a więc wylosowało Florki. Nie! Spadłem. Nie, spadłem. Widzowie, chyba tego nie przejdziemy. Skórka. I dobijamy 1000 subów do 2 lata. Nie, przecież podskoczyłem. Jakie lagi. Pięknie. Nie, odpadliśmy. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. I dobijcie tutaj. Jak dobijecie 100 subów do końca 2 miesięcy, do końca stycznia, to założę kanał. Okej, tutaj tak, tutaj tak. Dawaj, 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 skórka od banana. Skórka od banana, skórka. Skórka, ty będziemy trzeci chyba. Nie, czwarty będziemy. A nie, trzeci. Okej, oni tu przechodzą. Ja nie wierzę, jakie borowiki tu są. GG chłop dał jeszcze. Okej. Norbi. Tu, tu, tu. Miało być shortsy codziennie, ale coś A więc nie będę tego grał. No nie lubię tak gadać, że to jest nagrywać. Okej. W niebieskim teamie jesteśmy, czyli Polska! Uuu, Jezu Chrystus. Jezus, jedna bramka już. Ty, świętego Mikołaja zwalimy. Ty, święty Mikołaj dedno. Trzy. Jeszcze o tym, że można się tutaj przywitać. Dawaj, główka, nie! Tego zwalę, tego świętego Mikołaja. Święty, święty Mikołaj, chodź tu. Kurde. No strzelcie coś, strzelajcie. Oni nam tam strzelą zaraz. Rudolf, broń! Jezus, nie, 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 nie! Broń, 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 broń! Nie, nie, no i no, dobra, przegramy już. Ty? Ty? Ły? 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 Mikołaj wali. Rudolf, Rudolf. Co Mikołaj robi? Dobra, zwalę. Rudolfa mam. O ty, Rudolfie! Nie, dobra, przegramy. Już się z wami żegnam. Kolejna runda! Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Okej, gramy Stumble. Ścigaj się do mety. Piszcie w komentarzach, jak mam grać kolejną mapkę. Widzieliście to? Skoczyłem na czyjejś głowie. Przy okazji, przy okazji. Co jest? Co ja robię? Jezus Chrystus. Jak się zmienia tego lista? Nie wyszedł mi ten trik jeszcze raz. Nie, dobra. Dlaczego jestem słaby? Jak dobijemy 2100 pucharków, to się z wami żegnam. <coughs> Musimy dobić 10 tysięcy pucharków w tej grze, bo to jest takie ciężkie, dopiero 2000.
Okej. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Oni odpadną, oni odpadają. Oni odpadają, oni odpadają. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, ja nie wierzę. I? Widzieliście to? Wypadłem z mety. Dobra, ten indyk się też dostał. Okej. Teraz wygramy finał. Dawaj mi Bot Bash albo Block Dash, albo Laser Tracer, albo Lava Land, albo Honey Drop. Cięcie. Widzowie, poprosiłem o Laser Tracer i mi dało. Dobra. Muszę. Jak już jedna osoba się mogła spotkać? Ty. Jezus, jak ja się wystraszyłem, że odpadnę. Się bałem, że odpadnę. Teraz taki ja ostatni odpadnę. Bo wykrakałem. Wykrakałem, widzowie! Nie! Jeszcze 20 pucharków. Kurde! Ja bym to wygrał! Tylko że wykrakałem. Mogłem tego nie gadać. Dobra, żegnam sezonka.